Hej wszystkim, tu Nauczyciele z Przyjaźni, witajcie w nowym odcinku, tutaj Kuba.
Tutaj Julia.
I dzisiaj będziemy rozmawiać o... No właśnie zastanawialiśmy się, jak nazwać ten odcinek, bo to jest kwestia dyskusyjna.
Czy warto użyć tego słowa?
Ale chyba się nie boimy. Jesteśmy odważni?
<laughs> Bardzo.
Patologia. Będziemy dzisiaj rozmawiać o patologii, ale nie bójcie się, nie będzie nic tutaj o nieodpowiednich jakichś patologicznych zachowaniach w ogóle, tylko o tym, czego nie powinno robić się podczas zajęć, lekcji, zarówno ze strony ucznia, jak i ze strony nauczyciela. I wiecie, no po długich debatach tutaj 10, 15, 20-minutowych wyszło, że w sumie to słowo nie jest takie złe, jak nam się wydaje, po prostu trzeba się z nim oswoić. Zresztą jak z wieloma rzeczami, z językiem przecież też tak jest. Trzeba to sobie jasno powiedzieć. Okej, więc co?
Zdecydowanie chcieliśmy jeszcze może uprzedzić, że nie niesie to żadnego charakteru oceniającego, tylko jest to w zakresie takiej właśnie rady albo naszego takiego z naszych spostrzeżeń i naszej opinii, także ze wszystkiego jak najbardziej się śmiejemy, podchodzimy do tego raczej tak satyrycznie niż faktycznie oceniająco, więc dzisiaj przedstawimy kilka zachowań, które my uważamy za, że tak powiem, patologiczne, tak <laughs> bo mówię o sobie, tak i Kuba o sobie, właśnie tak jak my to powiemy.
Tak. Że tak powiem. <laughs> No i właśnie to jest problem z tą patologią, bo to <laughs> nie o to chodzi.
<laughs>
Dobra, nieważne. Ale tak.
Ale o to chodzi, więc porozmawiamy o tych zachowaniach. No to co, może chcesz zacząć o swoim zachowaniu, tylko o zachowaniu, które ty chciałbyś przedstawić.
Tak, kiedy od razu padło słowo patologia na zajęciach, to pierwsze, co mi się skojarzyło, to jest krzyk. Krzyk, ponieważ co? Bo mamy grupę, 30-osobową grupę dzieci w wieku 12 lat, 15 lat, które nie słuchają, bo te okropne bachory robią wszystko, byle tylko się nie uczyć. Grają na telefonie, siedzą, w ogóle nie wiadomo co robią. Teraz to tym bardziej, tak? No mamy te lekcje online, więc na pewno grają w Minecrafta po drugiej stronie, przecież kamerka wyłączona, mikrofon wyłączony i co jest naszym lekarstwem na tę sytuację? Krzyknąć na nich! No przecież wtedy zaczną się słuchać, bo się będą bali.
Mobilizacja.
Mobilizacja, tak jest, tak. I potem jak pójdą przecież do pracy, to też szef będzie krzyczał, potem wrócą do domu, to tak samo będą krzyczeć, wszyscy będą krzyczeć, potem pójdą na ulicę, dzisiaj jest dużo takich rzeczy na ulicach, że też się krzyczy. O Jezu.
Błędne koło.
<laughs> Błędne koło się z tego stworzy. Oczywiście nie mówimy tutaj o tym, że krzyk na zajęciach rodzi potem krzyk w innych środowiskach. Nie, ale to tak powinna odbywać się nauka, że mamy krzyczeć na innych, wzbudzając w nich poczucie strachu? Że co, że no.
Nie. <laughs> Ja.
<laughs> Dobrze, dobrze, tak, tak. Tak, w sensie, znaczy nie. Ojejku. Musimy to ciąć?
<laughs> Nie.
Nie, to już musimy. Okej, w każdym razie. Tak, to kiedy myślę sobie właśnie o takich zachowaniach patologicznych, krzyk to jest po prostu numer 1 u mnie. Nie przypominam sobie sytuacji, żebym krzyknął kiedykolwiek na zajęciach na kogokolwiek. No właśnie.
Zdecydowanie, więc czy są to rzeczy, o których faktycznie powinno się mówić i faktycznie to trzeba tłumaczyć? Czy często, nie wiem, z tym spotkałeś się faktycznie na zajęciach jako lektor, czy to jako uczeń właśnie, żeby na ciebie tak krzyczeli, czy to...
Jako uczeń zdecydowanie. Kiedy byłem w podstawówce, no było kilkoro nauczycieli, którzy upodobali sobie tę metodę wychowawczą. Krzyk, po prostu krzyknąć. No przecież wtedy klasa się słucha. No inna sprawa, że słucha się na 30 sekund, a potem jest jeszcze gorsza, no bo agresja rodzi agresję, tak? Jak nauczyciel na ciebie krzyknie, to na chwilę się go przestraszysz, a na następnej lekcji ty na niego krzykniesz, no bo no przecież to jest metoda. No, skoro on tak robi i problem związany, no to czemu ja też mam nie spróbować? Zwłaszcza jak jest się w wieku, kiedy to wszystko się formuje, tak? Nastolatkowie, dzieci patrzą, jak to się odbywa i jeżeli coś działa, no to po prostu to powtarzają. A że przy okazji nastolatek ma przypływ, wiecie, tutaj hormonu odwagi i po prostu robi wszystko, co uznaje za słuszne, nie ma bariery, no to on sobie też krzyknie. Jak nie na nauczyciela, to na rodzica, jak nie na rodzica, to na kolegę, koleżankę. No i tak to potem się odbywa.
Zdecydowanie, to jest dla mnie ciekawe właśnie, dopiero teraz jak o tym mówiłeś, tak sobie zrozumiałam, że to jest takie błędne koło i wiele problemów, o których dzisiaj porozmawiamy, to są takie właśnie napędzane od jednego punktu i potem to się tak nakręca, że nie wiadomo od którego miejsca musimy zacząć, żeby rozwiązać właśnie ten problem, więc to jest ciekawe. Tak, zdecydowanie jest to pierwszy problem. My nawet dyskutowaliśmy, czy powinno się o tym mówić, czy to nie jest takie, że ale wszyscy wiedzą.
Tak. Tak, bo to właśnie tak było. Kiedy omawialiśmy tematy na ten podcast, powiedziałem Julii, że moim pierwszym tematem będzie ten krzyk. I w ogóle pierwsza reakcja Julii była taka, a to w ogóle trzeba o tym mówić? Żeby nie krzyczeć? Ja mówię, no tak. <laughs> No bo to trzeba jasno zaznaczyć. Ale to też jest to, że gdzie my jesteśmy w ogóle w tej edukacji, że trzeba tak, żeby w ogóle powiedzieć, że nie krzyczcie na uczniów. Jezu. No właśnie, i to jest to.
Zdecydowanie. To co, może przechodzimy w takim razie do kolejnego koła błędnego? <laughs> Czy...
No.
Zdecydowanie, więc właśnie teraz zrozumiałam, że jest to też pewne takie koło, kiedy kilka razy się spotkałam w różnych szkołach z taką zasadą, że zapisujemy po polsku różne cele, tak, tej lekcji. Nauczyciel oczywiście ma w swoich tam planach lekcji i tak dalej, co trzeba zrobić podczas tej lekcji, czy tam czego uczeń musi się nauczyć i niektórzy nauczyciele faktycznie dyktują to i uczniowie muszą zapisywać to od ręki w zeszycie po polsku. I w sensie uczeń siedzi i spędza, nie wiem, 5, 10, a wiecie, jak, nie wiem, człowiek ma 10 lat czy 12 lat, to prędkość jego pisania nie jest jakaś tam kosmiczna, więc on pisze, dzisiaj nauczę się i tam czegoś, tam czegoś, czasu, past simple.
Mhm.
I potem jest, nie wiem, tam dalej przecinek, czyli tam i po polsku jest rozwinięcie jeszcze tego czasu i to zajmuje nie wiadomo ile czasu. I znowu to błędne koło, że cały czas używamy tego polskiego na zajęciach, że zapisujemy regułki po polsku, że tracimy czas po prostu na jakieś takie dziwne rzeczy.
Mhm.
I właśnie rozmawialiśmy, że to nie we wszystkich szkołach jest właśnie ten problem, pojawia się w ogóle ten problem.
Tak, to trzeba też jasno zaznaczyć, że te wszystkie zachowania nie zawsze, nie wszędzie, nie u każdego nauczyciela, nie na każdej lekcji się pojawią.
Właśnie, a dla niektórych to jest tak zupełnie normalne.
Ale są.
Jak ja zapytałam, czy wszyscy tak robią, to kiedy byłam na praktykach, to mi powiedzieli, że oczywiście, no.
No tak, no przecież.
Zdecydowanie. Więc po pierwsze, że są tak zróżnicowane praktyki, to jest ciekawe, że właśnie w takiej podstawowej rzeczy, jak nawet to powitanie, tak, od czego zaczynamy lekcję, od pisania po polsku. Lekcję angielskiego zaczynamy od pisania po polsku.
Mhm. No ale dobrze, no to zapisuję sobie ten past simple, to się wtrącę. I że dzisiaj nauczę się past simple. I co, to działa? Uczą się tego past simple? Faktycznie po lekcji wychodzą i umieją całe past simple?
Ale też nic nie ma, wiesz, <laughs> wspólnego. Najważniejsze, że zapisane, tak? Dla mnie to jest, nie wiem, jak zacząć WF od zjedzenia pączka, tak?
A, no tak.
W sensie, ale co to ma do rzeczy, jakby, <laughs> nie?
<laughs>
Więc to jest zdecydowany problem i z tym dalej, jak uczeń od samego początku pisze po polsku, no to potem, jak on musi zadać pytanie, to robi to po polsku. Jak on musi odpowiedzieć, to on najpierw odpowiada po polsku, najczęściej odpowiada, mówi tam jedno słowo, potem mówi, o ja nie wiem, jak to będzie po angielsku, bo chciałbym powiedzieć, że moja mama robi to codziennie.
Mhm.
I to jest cały czas ten polski. A od czego to się zaczyna, że my zaczynamy samą lekcję od polskiego.
Mhm.
No to jest znowu to samo błędne koło, o którym właśnie rozmawiamy.
Mhm.
Często nawet w szkołach takich prywatnych zaczynamy od tego, tak, że nauczyciel nie tylko z dziećmi, tak, zaczyna po polsku, tylko taki wstęp, że tam cześć, tam coś i zaczyna po prostu po polsku, taka pogawędka krótka.
Hmm.
Wiadomo, to jest ważne, ale dlaczego w języku ojczystym, tak, więc to jest...
No to teraz pytanie, po co to jest? W sensie, no bo inaczej, no tak trzeba jasno sobie to powiedzieć, to jest taki przerost formy nad treścią. To znaczy robienie całej otoczki wobec tego, że dzisiaj nauczymy się X, tak? No i co? I co z tego wynika? I po co to w ogóle jest? Pytanie.
No co, dla nauczyciela może to jest przydatne, okej, ale musi po prostu zachować to w swoim tak tym dzienniku i w swoim planie lekcji.
No ale po co? No to no...
Czy uczeń musi wiedzieć, czego on się dzisiaj nauczy?
Aha.
Okej, nauczyciel może musi wiedzieć, czego on dzisiaj nauczy, ale uczeń chyba nie powinien zdecydowanie. W sensie, fajnie powiedzieć, ale
Znaczy fajnie jak coś tam wie, ale po co tak szczegółowo? A poza tym to nie jest taki trochę nadmiar, no właśnie tego, co mówię, czyli taka forma nad treścią, może takiej biurokracji nawet? Nie wiem, ja na przykład mi to zdecydowanie nie pomaga.
zdecydowanie.
Ja jestem typem człowieka, który Woli jakoś tak sam bardziej dla siebie odpowiedzieć, czego ja dzisiaj chcę nauczyć mojego ucznia, co ja chcę dzisiaj przekazać, jaką wiedzę, a nie wiem, uczniom mogę powiedzieć, tak, że dzisiaj, dobra, skupimy się na tym i na tym, no ale to kto to w ogóle widział, żeby zapisywać to <laughs> jakieś notatki, jakieś formularze, w ogóle nie, no w głowie się nie mieści, więc no właśnie, i to jest to.
Że nawet dzieci sięga ta biurokracja, tak? Ja rozumiem, że nauczyciela, on musi to wypełniać wszystko, ale że dziecko musi też tak zachowywać ten porządek, wypisywać sobie.
Tak, bo potem będzie przecież sprawdzenie zeszytu, tak, bo nauczyciel musi sprawdzić przecież notatki, szlaczki, jakieś tam tematy i tak dalej.
Więc jak widzimy, że często to jest jednak kwestia wyboru nauczyciela też, tak, że nie jest to jakieś obowiązkowe. Oczywiście w niektórych szkołach może to być narzucone tak z góry od razu, ale jednak jest to jakaś kwestia wyboru samodzielnego, oczywiście jeżeli pracujecie w prywatnej szkole, wiadomo, albo samodzielnie jako korepetytorzy, to w ogóle macie tak wolność, więc wtedy w ogóle nie widzę sensu tego.
Nie, no tak. Polecamy. <laughs> Nawiasem mówiąc.
<laughs> Polecam.
<laughs> Tak. No tak, no to czyli taki ten przeraz formy nad treścią. No dobra, no to już myślę, że mamy to.
Wystarczy.
No ale to teraz skupmy się na treści, tak? Że tak powiem, płynnie przejdziemy do tego, że okej, załóżmy już, że mamy ten temat wprowadzony, tak? Dzisiaj nauczymy się past simple. No to co? To też jest tak, że dobra, załóżmy, że nauczyciel jest fajny i dobrze to prowadzi i fajnie wyjaśni te reguły. Załóżmy nawet, że tego nie ma, tak? To znaczy, że uczy past simple, tylko tam powie sobie, dobra, dzisiaj uczymy się past simple. 45 minut past simple, lekcja się kończy, następna lekcja jest za tydzień. No i co? Czy taki uczeń, który pierwszy raz się zetknął, załóżmy już z tym nawet past simple, czy on wraca za tydzień i mówi, past simple to ja, panie nauczycielu, mam tu, od tu po prostu w małym palcu, bo ja wszystko pamiętam, ale nie powtarzałem w domu? No właśnie, i to jest kolejny problem.
No nie.
To jest taki chyba trochę never do jako uczeń, to znaczy to też nie jest tak, że lekcja jest tylko lekcja i to wszystko, tak? To trzeba mieć świadomość tego, że nauka języka, zwłaszcza tutaj, mi się wydaje, jest wymagająca pod tym kątem, że musimy sami sobie to utrwalać. Czy potem wykorzystamy to w praktyce rozmawiając, czy sobie obejrzymy coś w obcym języku, czy napiszemy, czy coś. Zawsze należy to jakoś utrwalić, po prostu, bo na tym to polega, no. Tak? Tylko że niektórzy wychodzą z założenia, że dobra, kupiłem kurs, no to teraz od A do Z będę umiał wszystko i potem po kursie to już po prostu wyjdę z zajęć i po prostu, no właśnie, tu, tak? Ten mały palec. No nie, no.
Trzeba to jasno powiedzieć, że to wymaga pracy własnej.
Zdecydowanie, mam cały czas z tym do czynienia, kiedy ludzie się... Miałam wcześniej, bo kiedy ludzie się zapisywali właśnie na moje kursy i w końcu zaczęłam mówić, używać takiego zdania przed zapisami. Ja zawsze mówię każdemu, że to nie jest jak YouTube, tak? Ja nie jestem takim YouTube'em czy telewizorem, to nie jest ten kurs, który po prostu obejrzycie i będzie spoko. Nie, jeżeli chcecie kupić taki kurs, okej, proszę bardzo, są kursy, w których jest po prostu kilka tam lekcji, czy są tam, nie wiem, no nie pamiętam, tak zależy od kursu, wiadomo, że po prostu oglądasz to, klikasz kilka testów i koniec kursu, tak?
Mhm. Tak.
To jest taki telewizor, to jest YouTube, który można za darmo sobie zrobić. Właśnie ludzie bardzo często tego oczekują, że właśnie uczniowie, że oni sobie obejrzą i to będzie tyle, tak? Że już tam jest proces cały zrobiony, oni chcą kupić produkt, to samo, tak nawet niezależnie jaki jest format tego kursu, niezależnie od tego, oni chcą kupić produkt, chcą kupić wynik, bo nie wiem, napisane, że to jest kurs na A2, to ja kupiłem ten kurs, mogę kupić sobie A2, tak?
Mhm. Mhm. I już mam dwa. <laughs> Przelałem pieniądze, już A2. Tak? To jest takie myślenie czasami. Nie wszyscy, oczywiście też tutaj, tak jak powiedzieliśmy na początku, nikogo tutaj nie oceniamy, ale tak to po prostu nie działa.
Tak, to jest...
<laughs> To nie jest tak, że po przelaniu pieniędzy od razu będzie A2. Nie, to wymaga pracy własnego, wkładu własnego, pracy i po prostu, no po prostu dużego samozaparcia, bo samo się nie zrobi.
Tak, kupujecie produkt, tak, zazwyczaj kupujecie lekcje i tak dalej, no ale ten proces to jednak jest nadal po waszej stronie, tak, więc tego nie kupicie, nikt za was tego nie zrobi, niestety.
No jest, no niestety, stety, bo trzeba pracować.
<laughs> Czy stety. <laughs> Zależy, jak dla kogo, tak?
<laughs> No to, no dobra. <laughs>
Zdecydowanie. Jasne, więc to jest zdecydowanie problem, ten brak wkładu, tak, ze strony ucznia. No to co, możemy przejść do kolejnego w takim razie tematu.
Dawaj.
No, moim zdaniem, czego nie powinniśmy nigdy, skoro już zahaczamy o ten język polski, że dlaczego ja właśnie, ten początek lekcji jest bardzo ważny, właśnie ten początek i koniec, że to jest taki początek, kiedy jest ten moment, żeby najbardziej kogoś zmotywować i koniec, żeby najbardziej wszystko podsumować, tak?
Mhm. Tak.
Tam w środku wiadomo, że czasami mamy pauzy, przerwy i tak dalej, ale na tym samym początku, kiedy mamy jakieś przywitanie i tak dalej, po pierwsze, dlaczego robimy to po polsku czasami, tak w języku ojczystym w każdym razie.
Mhm. Mhm.
I druga kwestia, dlaczego czasami w ogóle się nie zdarza żadnego powitania, żadnego small talk, szczególnie jak mamy małą grupę.
No tak.
To kiedy wchodzimy, otwieramy podręcznik, dzisiaj zrobimy to i to, tak? Osoba nawet jeszcze chyba nie zdążyła się przełączyć, tak jak człowiek siedzi i myśli, nie wiem, czy ja wyciągnąłem pranie, a tutaj my zaczynamy, tak, od razu. To jest nigdy, <laughs> no ja tak mam, tak, ja siedzę, jakby i ktoś wchodzi i tak momentalnie zaczyna po prostu wprowadzać jakieś informacje bez żadnej rozgrzewki językowej.
No tak, ale to tak działa.
W ogóle gdzie jest rozgrzewka językowa, która musi być, powinna być.
Mhm.
Nie ma w ogóle żadnego, nie pytamy uczniów, co się działo u Ciebie, tak, co tam, jak sprawy i tak dalej, i tak dalej, a to jest podstawa i oczywiście w języku obcym, tak, w języku docelowym to powinno być.
Co tam, tak. Mhm. No to wszędzie tak jest. No jak chcemy, nie wiem, Porozmawiać z kimś na jakiś temat, jak się spotkamy z kimś, załóżmy, nie wiem, załóżmy, że dzwoni do nas, porównajmy sobie, bo uważam, że to jest dobre porównanie, już mówię. Załóżmy, że, nie wiem, dzwoni do nas przyjaciel, mówi, słuchaj, muszę się szybko spotkać, taka i taka sprawa, musimy porozmawiać. No to my się spotykamy, to co, od razu spotykamy się, siadamy i no to mów, tak?
Mhm.
No nie, zawsze jest na początku jakieś takie, słuchaj, a może usiądziesz, może chcesz kawę, może chcesz herbatę, co tam w ogóle u ciebie, zanim porozmawiamy, tam powiedz i tak dalej. Bo to tak nastraja i tu i lekcja, zwłaszcza w mojej grupie, tak jak mówisz, polega na tym samym, że najpierw musimy trochę tak wczuć się w to, tak, to znaczy przestawić, że dobra, teraz porozmawiamy sobie chwilę w obcym języku, a następnie przejdziemy do tego, co mamy dzisiaj zaplanowane, bo to jest takie naturalne wtedy. Tak? Nie ma takiego bam, nagle, już otwieramy podręcznik i past simple, a najlepiej to sobie zapiszcie, co będziemy dzisiaj robili od razu. No. <laughs>
No tak, dlaczego skoro w życiu, jakby życie już za nas wymyśliło wszystkie najlepsze scenariusze i tego, jak to powinno się rozgrywać, a dlaczego my tak <laughs> próbujemy usiłować i wepchnąć to czego się nie da wepchnąć po prostu w tę strukturę takiej lekcji, właśnie typowej, klasycznej lekcji.
Mhm.
Oczywiście mówię o takich klasycznych tak, lekcjach, nie mówię o różnych metodach takich niestandardowych, ale właśnie życie już wszystko wymyśliło po prostu.
No tak.
<laughs> Nie trzeba tutaj się starać dodatkowo. Mhm, zdecydowanie.
Tak.
Jasne, więc ten problem, czy jakieś jeszcze może problemy, które nam przychodzą do głowy?
No to tak sobie myślałem, że generalnie jak mówisz o tym, to też nie można przesadzić w drugą stronę, że lekcja to też nie może być kabaret. Na zasadzie teraz nasz small talk będzie trwał całą lekcję, tak? W końcu nie zrobimy nic. Jeżeli to są konwersacje, jeżeli wykupiliśmy konwersację, no to wtedy tak to jest trochę, że...
Mhm.
Ale nawet to musi być moderowane. O co mi chodzi? Lekcja to nie może być też zmarnowany czas na siedzeniu i rozmawianiu, bo czasem tak jest tak, że zagadamy się i w końcu nic nie zrobimy. Tak? I to też, to leży tutaj wina głównie też po stronie bardzo często nauczyciela, ponieważ no jednak mimo wszystko to jest praca, jesteśmy odpowiedzialni za to, jakie mamy wyniki, no za wyniki naszych uczniów jesteśmy też częściowo odpowiedzialni, tak? Ponieważ jeżeli nic im nie przekażemy, no to skąd mają, tak? Generalnie czerpać wiedzę. Więc tak samo, jeżeli mamy coś zaplanowane, to po prostu to róbmy.
Zdecydowanie. No właśnie i często to zależy od nauczyciela, tak wszystko zależy od nauczyciela, od jego osobowości bardzo często, szczególnie jak ktoś ma taką osobowość, że lubi rozmawiać, lubi występować, to właśnie często nauczyciel przyciąga jakby trochę na siebie tak tę kołdrę i wtedy to się robi takie one man show, że ja tutaj jestem tak fajny, słuchajcie jak ja umiem, jakie zwroty znam i takie i takie.
No to nie o to chodzi. No właśnie, tak, no właśnie, to.
Właśnie, <laughs> ale to już jest kwestia osobowości, że bardzo często nauczyciel za sobą musi coś uświadomić sobie, tak, że okej, ja mam taki problem, taki charakter, jestem skłonny do tego, żeby właśnie mówić przez całą lekcję.
Tak. Mhm.
To może być fajne, jakby tak jak zaczynamy, że ktoś tak prowadzi w stylu takiego, nie wiem, jak nawet stand-upu, tak, że zaczynamy, tak wesoło, jest fajnie, okej, ale Właśnie trzeba czasami nawet się zahamować. Ja z tym czasami mam problem, tak, bo ja lubię tak <laughs> jakoś opowiadać, opowiadać i właśnie, a to nie mój stand-up, tak, to <laughs> nie kupiliście biletów, żeby mnie posłuchać, więc to
Ja też. <laughs> Ja też. No tak, ale trzeba też jasno powiedzieć, że lepiej chyba w tę stronę, nie? Niż po prostu wchodzimy do ten, otwieramy podręcznik i siadać! Dzisiaj past simple, tutaj, tu, to, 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 to. No nie, no jednak chyba lepiej w tę stronę.
zdecydowanie. No,
Ale to też, no nie tędy droga.
zdecydowanie. No to co, czego nie możemy robić jako nauczyciele, to chyba mniej więcej wszystko, co dzisiaj chcieliśmy powiedzieć, to już powiedzieliśmy.
Tak.
Może jeszcze kilka rzeczy ze strony ucznia, jako uczniowie, tak?
Mhm.
Bo zawsze, nadal jesteśmy zawsze uczniami, tak? Jakiegoś tam, czy kolejnego języka, czy kolejnych rzeczy, więc czego nie możemy robić jako uczniowie?
Tak. No na pewno nie może być czegoś takiego, że będziemy uważali, że wszystko wiemy lepiej niż nauczyciel. Tak? To znaczy, że na przykład czasami ja tak miałem kiedyś, jak prowadziłem młodsze grupy, bardzo często dawałem jakieś ćwiczenie i reakcja uczniów była taka: a po co? <laughs> No ja wiem po co. <laughs> Wy też zaraz się dowiecie. Tylko po prostu to jest taka pierwsza reakcja, nie? Na zasadzie, a po co? A po co? Nawet jak tego nie umieją, tak, to nie było też tak, że oni to wszystko umieli i mieli takie, a po co, przecież my umiemy. Nie, po prostu było a po co? Tak? No i to jest takie to. I to jest ciężkie do zwalczania już.
Zdecydowanie i u młodszych też dzieci i też u starszych osób, tak, kiedy szczególnie jak próbujemy czegoś nowego, o tym ostatnio w ostatnim podcaście rozmawialiśmy, jak jeszcze nie obejrzeliście naszego poprzedniego podcastu, to zapraszamy do obejrzenia, bo też jest ciekawy odcinek i tam ostatnio rozmawialiśmy tak o tym, że bardzo często jak próbujemy czegoś nowego, to uczeń nie czuje się z tym komfortowo, no i może zacząć wątpić, tak, to jest jakaś dziwna metoda, tak nie chcę tego robić, to na pewno tak jak nie rozumiemy na początku, to nam tylko przeszkadza.
No. Mhm.
Oczywiście możemy po tym, jak już zrobiliśmy to wtedy możemy jakoś skrytykować, tak teoretycznie i powiedzieć, że coś jest nie tak.
Nie tak. Mhm.
<laughs> Coś jest nie tak z naszym.
Coś jest nie tak.
<laughs>
Coś jest nie tak z naszym stołem. <laughs> Ale panujemy nad tym.
W dobrym momencie.
Jest okej. No.
A, więc <laughs> nie.
Chyba to się wytnie.
No to właśnie, kiedy mówimy już zdecydowanie, że to ćwiczenie nie będzie dobrze na nas działało, zanim jeszcze dokończymy to ćwiczenie, to wtedy zdecydowanie nie mamy racji, bo nie możemy wiedzieć tego, tak?
Mhm.
Jeżeli już chcemy później skrytykować pewne podejście, czy metodę, czy konkretne ćwiczenie, to to jest w porządku, szczególnie jeżeli jesteśmy osobami dorosłymi, to wtedy już możemy poprosić nauczyciela.
Mhm. Dać sugestie, tak. Mhm.
Możemy więcej tego nie robić, tak, bo jakoś nie pasuje mi to ćwiczenie, ale zanim to zaczniemy, to nie możemy.
Tak. Ale tu się wtrącę też tak samo. Dawajcie sugestie nauczycielowi. Naprawdę, to nie jest tak, nawet najlepszy nauczyciel nie będzie siedział w waszej głowie. I czasem jest tak, że jak czujecie, że czegoś brakuje, nie bójcie się, naprawdę. Uwierzcie też nam, nauczyciel mega to doceni, ponieważ to mu się pomoże przygotować do zajęć, a co za tym idzie, wy więcej z nich wyniesiecie. Także nie bójcie się prosić o sugestie. Naprawdę, to róbcie. Opłaca się.
Zdecydowanie.
No.
No to co, chyba w tym miejscu skończymy nasz dzisiejszy program, nasz dzisiejszy podcast, odcinek, zdecydowanie.
Odcinek.
No to co, zadawajcie pytania jak zawsze w komentarzach. Bardzo lubimy, kiedy podpowiadacie nam, sugerujecie jakieś nowe tematy, jak zawsze. Kilka już sugestii dostaliśmy, także czekamy na kolejne. No to dziękujemy i do zobaczenia.
Cześć wszystkim, hej, do następnego odcinka.
Pa, pa!